Siemanko, cześć, tutaj AgroPutas. Dzisiaj miał być filmik o dokarmianiu krów mlecznych na pastwisku, ale bo widać, u mnie pastwiska już wyschły i trzeba dokarmiać krówki, ale może to sobie przełożymy na jakiś inny termin. A jest sprawa naprawdę dużo ważniejsza w tej chwili, bo i do żniwa u nas, jak to my krowiarze, cały czas mamy te belowania, koszenia, zgrabiania. I może słyszeliście ostatnio o takim wypadku, że czterolatek został skoszony. Nie wiem, czy to był jego brat, czy to był po prostu pracownik, no ale był wypadek. Czterolatek zmarł w sumie na miejscu, bo został skoszony przez kosiarkę do trawy. I chciałbym dzisiaj pogadać trochę o tych wypadkach, co tak w sumie w obrębie 100 km od nas były i co się zdarzały, jakie wypadki. Wiadomo, każdy wypadek na gospodarstwie to jest tragedia, jeszcze jak jest do tego wypadek śmiertelny, to jest naprawdę wielka tragedia. Ja mam syna też w wieku 3,5 roczku, więc domyślam się teraz, co czują rodzice tego dziecka, które zmarło po prostu pod nożykami tej kosiarki. Ciężko mi się w ogóle o tym gada, ale dobra, powiem trochę. U nas też w okolicy był kiedyś kilkanaście lat temu bardzo podobny wypadek. Po prostu dziecko w kabinie ciągnika, bo tatuś kosił, zasnęło, później się przebudziło, nie chciało już być w tym ciągniku, bo to wiadomo zmęczenie, bo to ile taki dzieciak ci wytrzyma w tym ciągniku. I tatuś postanowił to, że go wypuści z ciągnika, dziecko się układło na skraju rowu. Tatuś jak obkaszał dookoła, po prostu przekosił te dziecko, nie? Przekosił te dziecko, tak samo była śmierć na miejscu, tak jak ostatnio w Polsce, tylko że to było kilkanaście lat temu u nas, a to było, co ta sytuacja, mówię o tym dziecku, była kilka dni temu w Polsce. Drugi taki przypadek tutaj w okolicy to było tak, że chłopak jechał, młody chłopak z broną talerzową, talerzówko i jechał Ursusem C360 i on nie miał kabiny i siedzenie mu się urwało, nie chwycił, nie złapał się kierownicy, tylko po prostu poleciał prosto pod talerzówkę i był po prostu rozczłonkowany na części.
To jak jeszcze kumpel pojechał na miejsce zdarzenia po 2 tygodniach, to wyobraźcie sobie, że jeszcze kawałeczek jego znalazł, nie? Bo to to było poćwiartowane ciało w drobny mak. To się z niego nic nie zostało. Ja mówię wszystko, co się działo w okolicy. W tamtym roku? Nie, 2 lata temu. Wiecie, jak to jest. Wysiadasz z ciągnika, wałek WOM się automatycznie wyłącza, bo nie widzi operatora ciągnika i wałek WOM się wyłącza. I prasowali na łące trawę. Akurat to, ale nie mówię, mówię jak słyszałem, nie? To też może inaczej było, ale mówię jak słyszałem. Zapchała się prasa, zapchała się ta prasa i po prostu syn z tato, wiecie, no wyrywali z tej prasy, z podbieraka to trawę, nie? No jeszcze tata się został już przy prasie, nie? A syn już mówi, dobra, to już prawie odepchane, to ja wsiadam do ciągnika. Wsiadł do ciągnika, wałek WOM się załączył, a jego tata akurat jeszcze był pod to praso. No i niestety też go wciągnęło i było tak, że kończyny dolne mu urwało i chłop się wykrwawił na miejscu. To jest sytuacja z 2 lat. Kiedyś jeszcze też mi kumpel opowiadał stąd, że pojechali gdzieś w Polskę, bo szukali prasy. No, szukali tej prasy, znaleźli jakąś prasę, nie wiem, czy to było OLX, czy inna strona, no ale mniejsza o większość. Znaleźli to prasę, dobra, dobra cena, przyjechali do gospodarza, no patrzą, praktycznie nowa prasa, bo ona była może miesiąc użytkowana, za 1/4 ceny normalnej rynkowej. Porobili kilka zdjęć, porobili ten, ale no tak ten gospodarz jakoś tak dziwnie do nich podchodził i mówią, że nie wiedzą, o co chodzi w ogóle, nie, bo taka cena za taką prasę, ale akurat w tej miejscowości stała jakaś pewna osoba przy po prostu sąsiad czy sąsiadka tej osoby przy płocie i się chłopaki zatrzymali i pytają, dlaczego ten tutaj rolnik, wasz sąsiad sprzedaje tak tanio tę prasę. A oni mówią do niego, wiesz pan, co się stało? Co się stało? Tak, dzieciaki, bo to był córka i synek, weszli do komory prasującej, bo w lato się bawili.
Weszli sobie do komory prasującej, a gospodarz po prostu odpalił ciągnik, podniósł header w górę, pojechał na pole prasować i no co, stało się najgorsze, sprasował własnych dzieci. Sprasował własnych dzieci w belownicy. To jeszcze chłopaki, jak porobili te zdjęcia, później się przyglądali, to na tych wałkach oni myśleli, że to jakaś czerwona farba, a to jeszcze była, raczej nie czerwona, wiecie, krew taka się robi brązowa po wyschnięciu. To jeszcze normalnie krew była na wałkach. No i zrozumieli, że to <clears throat> dlatego tak tanio i nie wzięli tej prasy. Później ta prasa była kupiona przez handlarza i sprzedana dalej. No ale to też się zdarzyła taka tragedia. I powiem wam, że do tych tragedii dochodzi co chwilę. Nawet z niedalekiej miejscowości tutaj obok zdarzenie miały jakieś 13 lat temu. Też takie dzieci biegali, a chłopy sobie, wiecie, przyjechali z balotami, owijali baloty <clears throat> i te baloty ustawiali, a dzieci sobie latały po tych balotach. No wiecie, jak to jest. Jest lato, jest gorąco, tych dzieci się zjeżdża, bo to nieraz rodzina jakaś nasza zjedzie, nie? I los tak chciał, że na jedno dziecko ten balot się po prostu przewrócił i spadł nie na ciało, tylko na głowę tego dziecka. No to sobie już też możecie wyobrazić, co się z tym dzieciakiem stało. I takich ogólnie przypadków i zdarzeń, ja bym jeszcze mógł nawet o tym gadać, ale ciężko mi się bardzo o tym rozmawia. Nie chcę o tym rozmawiać, bo też mam swojego synka i nie chciałbym nigdy w życiu, żeby coś takiego się stało. Ale pamiętajcie, czy jesteś starszym bratem i bierzesz swoje rodzeństwo do ciągnika, czy jesteś ojcem, to naprawdę uważaj na tych dzieci, bo dzieciaki są bardzo domyślne i trzeba uważać na tego dzieciaka. <clears throat> I nikomu tego nie życzę, nawet najgorszemu wrogowi, żeby taka tragedia się stała, jak u niektórych się zdarzają takie tragedie. Mówię to praktycznie z łzami w oczach, bo też sobie nie wyobrażam tego, żeby mojemu synkowi coś się stało. Wiecie, ja nagrywam cały czas głupie filmiki, bo takie było zawsze założenie, ale są poważne tematy i trzeba nieraz od czasu do czasu też o poważnych tematach porozmawiać. A bezpieczeństwo w gospodarstwie jest Powiem wam, że najważniejsze. Tam jeszcze stary chłop, coś mu się stanie. Wiecie, czy był pijany, czy po prostu przez swoją głupotę coś sobie zrobi. To jeszcze tak go nie szkoda, ale najgorzej to szkoda tego dzieciaka, bo ten dzieciak jest niczemu niewinny. A to po prostu niedopilnowanie przez rodziców tak działa. Albo po prostu natłok pracy, bo my jako rolnicy i jeszcze hodowcy krów mlecznych, ale ogólnie jako rolnicy mamy dużo tej pracy i nie idzie wszystkiego upilnować. A te dzieciaki się pchają do tych ciągników, bo one chcą, bo widzą, bo tata jedzie ciągnikiem, tak samo jak u mnie jest. Tata jedzie ciągnikiem, on płacze, bo chce jechać z tato. Powiesz mu, że nie możesz jechać, nie, bo tata jedzie daleko. No to on to zrozumie jeszcze u mnie, nie, ale na przykład ja sam też miałbym kiedyś taki wypadek, no ale niestety jakoś się zdarzyło tak, że nie miałem, ale naprawdę trzeba na tych dzieciaków uważać. I <clears throat> z jednej strony ich odganiać. Po prostu ich odganiać od tego. Ja nie mówiąc brzydko, u mnie taki był mój tata kiedyś, że jak ja byłem mały, to po prostu wyganiał mnie od wszystkiego, bo się bał. No ale to ciężki w ogóle temat, ale dobra. Kończę ten filmik, pozdrawiam wszystkich i naprawdę uważajcie na tych swoich szkrabów, żeby nic im się nie stało, na tych swoich szkrabów, na te swoje siostry, na tych swoich braci, bo w Polsce ogólnie coś ponad 11 tysięcy jest wypadków. A tak na dobrą sprawę powiem wam, że każdy ten jeden wypadek to jest jakaś tragedia i trzeba na siebie uważać. Pozdrawiam i do następnego. Siemka.